W tym module zajmiemy się zagadnieniem łączenia typów generycznych z typami gołymi. Jak wiadomo, w Javie typy generyczne zostały wprowadzone w wersji 1.5 i zostały wprowadzone jako rozszerzenie koncepcji, która już wcześniej istniała. Z reguły wszystkie typy generyczne, które zostały stworzone w nowej wersji Java, czy to kolekcje, czy to interfejsy, doczekały się swoich wersji generycznych, ale nie zostały usunięte z języka elementy sprzed epoki generyków. Wiążą się z tym pewne problemy. Problemy te pojawiają się w momencie, kiedy próbujemy łączyć konstrukcje z typami generycznymi z konstrukcjami, które typów generycznych nie zawierają. Należy tutaj zwrócić uwagę na masę pułapek. Generalnie rzecz biorąc, używanie kolekcji generycznych jest bardzo przydatne i daje nam poczucie bezpieczeństwa. Kompilator gwarantuje nam kilka podstawowych rzeczy. Pierwszą z nich jest weryfikacja typu. Mamy gwarancję, że do kolekcji generycznej nie dodamy elementu o typie niezgodnym z jej deklaracją. Drugim elementem jest automatyczne rzutowanie. Kompilator gwarantuje nam, że odczytując element kolekcji, uzyskamy obiekt takiego typu, jakiego była kolekcja. Niestety, poczucie bezpieczeństwa jest pozorne, o czym przekonamy się za chwilę, oglądając środowisko programistyczne i przykład w nim zademonstrowany, które pokaże, w jaki sposób możemy dodać do kolekcji element niepożądany.
Pokażmy na przykładzie różnicę między kolekcjami generycznymi a kolekcjami niegenerycznymi, która stanie się podstawą do dalszych rozważań o wymazywaniu typów. Różnica jest zarówno po stronie wygody i ilości kodu, jak i po stronie poczucia bezpieczeństwa, które daje nam kompilator. Stwórzmy dla przykładu listę niegeneryczną. Możemy do niej następnie dodać pewne elementy. Mogą to być zarówno liczby, jak i na przykład łańcuch znaków. Stwórzmy teraz pętlę, w której wypiszemy elementy, które wcześniej dodaliśmy. Aby przeiterować po takiej kolekcji, możemy użyć konstrukcji for each. Jednak pamiętać należy, że ponieważ jest to kolekcja goła, niegeneryczna, nie możemy liczyć na to, że typem zwracanym będzie typ łańcuchowy. Musimy użyć tutaj typu object. Przy wypisywaniu obiektów na ekran możemy użyć jawnego rzutowania do typu łańcuchowego, ponieważ takich obiektów będziemy spodziewać się po tej liście.
Wykonanie tego programu spowoduje wyrzucenie wyjątku o nieprawidłowym rzutowaniu, ponieważ mimo iż teoretycznie spodziewaliśmy się jedynie łańcuchów znaków, jednym z elementów kolekcji był element liczbowy. Kompilator nie zagwarantował nam żadnego bezpieczeństwa tej listy. Nieco inaczej jest w przypadku kolekcji generycznych. W tej sytuacji kompilator da nam pewne poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli po utworzeniu listy generycznej parametryzowanej typem string spróbujemy dodać do kolekcji element będący łańcuchem znaków, operacja oczywiście powiedzie się. Funkcja add przyjmuje jako argument zmienną typu string. Natomiast próba dodania elementu obcego, czyli elementu innego typu niż typ string, od razu spowoduje błąd kompilacji. W instrukcji for each będziemy mogli użyć typu zwracanego od razu jako typu string bez konieczności rzutowania. Odnosimy wrażenie, że sprawdzenie, którego dokonuje kompilator, daje nam bezpieczeństwo i gwarantuje, że taka kolekcja w każdej sytuacji będzie zawierała jedynie prawidłowe elementy. W tym przykładzie jest to oczywiście prawda. To rzutowanie, którego nie ma, nie jest w ogóle potrzebne, a program w żadnym przypadku nie spowoduje błędu podczas jego wykonania.
Typy generyczne w Javie opierają się na podstawowej zasadzie wymazywania typów. Jest to bardzo istotne, ponieważ pojawia się przede wszystkim przy mieszaniu typów generycznych z typami gołymi. Jak się okazuje w czasie wykonania programu, typ generyczny, lista generyczna jest dla maszyny wirtualnej równoznaczna z typem gołym, jakiego używaliśmy kiedyś w poprzednich wersjach Java. Dlatego też, mimo poczucia bezpieczeństwa, które daje nam kompilator i tego, że nie możemy dodać do listy elementu niepożądanego, okazuje się, że wcale nie jest to prawda. Możliwe są sytuacje, w których mimo utworzenia listy generycznej typu string, typu number, która daje nam poczucie, że zły element nie może się na niej znaleźć, nie jest to prawda. Jak się okazuje, możliwe jest dodanie do takiej listy elementu kompletnie niepożądanego. Dlatego też na liście typu string nagle może znaleźć się liczba. Jak i na odwrót. W jaki sposób? Zademonstrujemy to na przykładzie w środowisku programistycznym, gdzie pokażemy, jak stworzyć listę generyczną i jak dodać do niej element, który nie powinien tam się znaleźć.
Poczucie bezpieczeństwa, że do kolekcji generycznej nie możemy dodać obcych elementów, jest jednym z istotnych czynników, które wpływają na to, że kolekcji generycznych używamy chętnie. Próba dodania obcego elementu, np. liczbowego, do takiej kolekcji, jaką widzimy na ekranie, spowoduje natychmiastowy błąd kompilacji. Element typu innego niż string nie może znaleźć się w kolekcji. Czy to poczucie bezpieczeństwa jest jednak prawdziwe, czy jedynie złudne? Jak się okazuje, niestety jest złudne. To, co wydaje się niemożliwe, wbrew pozorom jest całkiem proste do wykonania. Z jednej strony kompilator gwarantuje nam możliwość rzutowania na typ string w sposób niejawny, czyli używając np. Typu string w konstrukcji for each. Z drugiej strony, jeżeli utworzymy metodę w tej klasie i nazwiemy ją niebezpieczna modyfikacja listy, możemy zaobserwować pewną sytuację, w której modyfikacja listy okaże się możliwa. Jako argument wywołania dla metody stwórzmy listę niegeneryczną, czyli nieparametryzowaną argumentem typu. Lista goła, taka jak znana w starszych wersji Java, prawidłowo będzie przyjmowała również listy generyczne. Udowodnimy to, wywołując tą metodę, która jeszcze nic nie robi, podając jako jej argument wywołania istniejącą kolekcję generyczną. Kompilator nie zgłasza błędu. Uruchomienie programu również go nie zgłosi. Elementy istniejące w liście dalej w niej istnieją, a metoda nie spowodowała wyrzucenia żadnego wyjątku. Co więcej, w metodzie tej możemy dodać kolejny łańcuch znaków. W tym momencie uruchomienie programu również nie spowoduje błędu. Modyfikacja listy bowiem dodała do listy element takiego typu, jakiego się spodziewaliśmy. Co się jednak stanie, jeżeli w tej metodzie, gdzie do dyspozycji mamy listę nieparametryzowaną, spróbujemy dodać element innego typu niż typ string? Brak parametryzacji powoduje, że w obrębie metody kompilator nie jest w stanie zagwarantować nam bezpieczeństwa. Próba dodania elementu, np. liczbowego, również nie zgłosi błędu kompilacji. Spróbujmy teraz uruchomić program i zobaczmy, co się stanie. Został wyrzucony wyjątek o nieprawidłowym rzutowaniu. Wyjątek jednak powstał w miejscu, gdzie rzutowania wcale nie ma. Nie dokonujemy jawnej konwersji z typu object na typ string. Dodany obcy element spowodował, że teoretycznie bezpieczna konstrukcja for each, zwracająca obiekty typu string, przestała być dla nas bezpieczna.
Co więcej, błąd zwracany w czasie uruchomienia programu nie mówi, w którym dokładnie miejscu lista została uszkodzona obecnością obcego elementu. O metodzie niebezpieczna modyfikacja nie ma bowiem w wyjątku ani słowa.